Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z dość wyczekiwanym w sumie filmem, a mianowicie dzisiaj będą moje postanowienia noworoczne. Tak, wiem, że nowy rok się zaczął kilka dni temu, ale cóż poradzisz, jak nic nie poradzisz. Dopiero teraz udało mi się zabrać za ten film, więc zaczynajmy. Jeszcze na samym wstępie chcę wam powiedzieć, żebyście wpadali na mojego Patronite'a i na moje donaty, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Zauważyłam też, że aż 96% osób z was nie subskrybuje mojego kanału, a ogląda moje filmy. Także jeżeli moje filmy wam się podobają i lubicie moją działalność i chcecie mnie wspierać, no to polecam zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić nowości na tym kanale. Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Okej, no to pierwszym postanowieniem będzie to, że chciałabym zacząć się rozwijać bardziej pod względem aktorstwa, dubbingu, fandubbingu. Otóż, co to znaczy? Pewnie wiele osób się zapyta, co to znaczy fandubbing, dubbing i czym się to różni. A więc fandubbing to może być takie przez fana robione, takie czasem amatorskie. Zależy też, jak ktoś do tego podejdzie. A dubbing to jest taki profesjonalny w studiu, tak jak to podkładają ludzie pod na przykład film albo bajki. Także ja planuję pod tym względem właśnie dubbingu, fandubbingu się bardziej jeszcze rozwinąć. Planuję też bardziej się też rozwinąć pod względem aktorstwa, występować w filmach, serialach, grać w filmach, serialach lub reklamach jeszcze. Mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować w tym roku, a jak nie w tym roku, no to jeszcze będzie dużo lat, żeby to wszystko zrobić. Drugim takim moim postanowieniem jest kupno więcej książek. Chciałabym więcej czytać w tym roku. Może nie wiecie albo wiecie, ale tak, jestem książkarą. Póki co mam tylko jedną książkę, ale dobra, i tak jestem książkarą. Kolejnym postanowieniem to jest oczywiście nagrywanie więcej filmów na moim kanale. A mianowicie chodzi mi o takie dłuższe filmy, ale jak to wszystko wyjdzie, nie wiem, zobaczymy, co będzie, to co będzie, to będzie. A tak poza tymi postanowieniami to więcej postanowień oprócz jeszcze remontu pokoju to tak naprawdę nie mam. Tak więc myślę, że krótki wyjdzie ten film. Możecie dać znać w komentarzach, czy wolicie bardziej dłuższe filmiki, czy krótsze. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję tutaj na dole z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków i oglądajcie moje filmy do końca, żeby nie przegapić następnych. Trzymajcie się, no i pa pa.